Anima Christi sanctifica me, Corpus Christi salva me, Sanguis Christi inebria me, Aqua lateris Christi lava me.
Przede wszystkim jest to mój proboszcz. Kiedy patrzę na niego z boku, widzę, jak głęboko jest przeniknięty obecnością Chrystusa. Kiedy zawsze do niego przyjeżdżałem, to widziałem go w kaplicy. Nie było takiego dnia, kiedy nie powiedziałby, że nie ma czasu na kaplicę. Zawsze był przed Najświętszym Sakramentem. I teraz też uczę się od, od niego tego i chciałbym być taki jak on, gdzie mimo zmęczenia, mimo różnych problemów, z którymi się boryka, zawsze znajduje czas na przebywanie w obecności Jezusa.
Mam kilku księży teraz przed oczami, którzy gdzieś stanęli na drodze mojego życia, którzy w jakiś sposób mnie prowadzili przez pewien czas. I to są osoby, po pierwsze, głębokiej wiary. I ja to, co najbardziej podziwiam w tych księżach, to nie jest ich jakaś przebojowość, to nie jest ich jakaś taka szczególna cecha charakteru związana też z relacjami z innymi ludźmi, ale to jest przede wszystkim oddanie Bożej sprawie, bo charakter można mieć różny, ale kiedy się widzi człowieka oddanego wierze, oddanego Panu Bogu tak w stu procentach, to to tak najbardziej pociąga w kapłanie. I, i to, co ja w nich podziwiam i jaki przykład chcę z nich czerpać, to właśnie jest wielka wiara. To oddanie, oddanie dla Boga, Bożej sprawie, oddanie Kościołowi do końca.
Ja powiem szczerze, że zanim wstąpiłem do seminarium w naszej diecezji, w diecezji legnickiej, nie znałem tej diecezji zupełnie, a może znałem tylko odrobinę, więc moje doświadczenie Kościoła było z innego miejsca i znalazłem na swojej drodze wielu księży, wielu księży, którzy byli dla mnie przykładem, którzy do dzisiaj, jak wspominam, świadectwo, jakie mi pozostawili, skarb, jaki mi dali, to kręci się łezka wokół. Niektórzy już nie żyją. I do dzisiaj pamiętam, jak w momentach trudnych, w momentach takich naprawdę kryzysowych ksiądz wyciągał mnie za uszy, ofiarowywał mi swój czas, wysłuchał i miałem głęboką świadomość tego, że, że, że zależy mu na mnie, że chce, żebym się do niego odzywał, że chce mi pomóc. Myślę, że Myślę, że to było takie najbardziej pociągające. Czy to ksiądz, który się przygotowuje na homilię, którą głosi do trzystu osób, a też takie momenty mi się zdarzały w życiu, czy momenty, kiedy ksiądz poświęca ci indywidualnie czas na modlitwę, to są momenty, w których poznajesz, że, że Jemu na tobie zależy, a On reprezentuje Pana Boga, czyli Panu Bogu na tobie zależy tak naprawdę.
Był jeden właśnie u mnie na parafii kapłan, który był takim przełomowym dla mnie, ponieważ właśnie to on po raz pierwszy zapisał mnie na rekolekcję w seminarium, z którym po raz pierwszy pojechałem na ogólnopolską pielgrzymkę służby liturgicznej i ogółem, który zaczął mi pokazywać kapłaństwo z takiej strony bardzo aktywnej, bardzo otwartej na ludzi, gdzie naprawdę no, widziałem, że pole do działania jest bardzo duże. Przede wszystkim wtedy zauważyłem, że kapłan jest dla ludzi. Było wielu takich, którzy są dla mnie takim, byli i są dla mnie takim wzorem kapłaństwa, no i z których jestem pewien, że mogę brać przykład na prawdziwe i Boże kapłaństwo.
Było takich dwóch kapłanów. Pierwszy to jest mój ojciec duchowny jeszcze spoza semi- przed seminarium. Był, poruszało mnie w nim to, że on był dla, dla mnie dostępny w każdym czasie. Kiedy bym nie zadzwonił, czy nie poprosił, to przyszedł do spowiedzi, że mógł się wyspowiadać, czy mogłem przyjść do niego na rozmowę duchowną. No, był dla mnie dostępny zawsze. Nie, nie było czasu, kiedy by mi odmówił. Drugim kapłanem to był ksiądz właśnie z mojej wspólnoty, który mi ukazał kapłana jako... Obalił mój stereotyp kapłaństwa, że kapłan, o kapłaństwie abstrakcyjnym, że kapłan to jest ktoś z zupełnie innego wymiaru, a pokazał mi kapłaństwo kapłana, który jest człowiekiem takim jak ja, z którym mogę się pośmiać, wyjechać na wycieczkę, pobawić się, pośpiewać.
Jako wzór kapłaństwa mógłbym przytoczyć właśnie postać mojego katechety z gimnazjum, ojca Franciszkanina, który bardzo mnie tym zarażał w sensie pozytywnym, że zawsze był dla nas, dla uczniów, zawsze z każdym życzliwie potrafił porozmawiać, dostrzegał życiowe problemy, jakieś rozterki w każdym i kto tylko chciał sobie pomóc, to, to właśnie on wyciągał rękę w stronę każdej osoby, z każdym życzliwie właśnie rozmawiał. Też podziwiałem u niego zawsze spokój, bo czasem na lekcjach katechezy Różnie było, różnie się uczniowie zachowywali, a on z takim właśnie wielkim spokojem, z taką sympatią podchodził nawet do osób, które się nie zachowywały dobrze. I wtedy sobie pomyślałem, że ja bym tak nie potrafił, że on naprawdę musi mieć jakąś łaskę od Boga, że z taką życzliwością i takim spokojem podchodzi do młodzieży. I to mnie bardzo zafascynowało tego kapłana, ponieważ myślę, że to jest też ważne, by być takim kapłanem spokojnym i potrafiącym właśnie do każdego człowieka indywidualnie podejść, wytłumaczyć, porozmawiać.
Pamiętam tak, tak mój, mój obraz kapłaństwa to jest, są przede wszystkim postawy dwóch księży. Jeden ksiądz, wikariusz mojej parafii z czasów mojej podstawówki, gimnazjum, pokazywał taką radość i, i, i otwartość na drugiego człowieka oraz przede wszystkim dużo czasu, który poświęcał ludziom, który poświęcał ministrantom, starszym, każdemu, kto tylko tego potrzebował. I, i ta jego niesamowita radość i otwartość na drugiego człowieka. Drugą taką osobą, takim, takim kapłanem, który, który jakoś kształtował mój obraz kapłaństwa, to był mój, mój obecny ksiądz proboszcz, który pokazał, co znaczy tak naprawdę kapłaństwo. Obydwaj ci księża byli przede wszystkim dobrymi ludźmi i dopiero później wspaniałymi kapłanami. I wydaje mi się, że, że dobry kapłan, że ta postawa musi być przeniknięta przede wszystkim głęboką pobożnością, ale jednakowo głębokim, wspaniałym człowieczeństwem, który ich tak naprawdę, który, który pozwala być wspaniałym księdzem.
Anima Christi sanctifica me.